Hej kochane dziewczyny i chłopaki, moi drodzy, dzisiaj makijaż i recenzja BB kremu z firmy Maybelline. Jak wiecie, ja ostatnio przeszłam fazę kremów BB, mam ich dość dużo tutaj w mojej kosmetyczce, dużo kremów koloryzujących używałam w okresie letnim i dzisiaj chciałam Wam pokazać krem BB z firmy Maybelline 8 w 1 i ja mam w kolorze Light. Ja Wam tutaj przeczytam, co jest napisane na opakowaniu. Dream Fresh BB, natychmiastowy efekt świeżości i rozświetlenia, z czym się zgodzę, bo zobaczcie, jak moja buzia się świeci, ona nie jest przypudrowana. Efekt naturalnego rozświetlenia to prawda, wyrównanie kolorytu to prawda, SPF 30 super, nawilżanie przez cały dzień, z tym się zgodzę, buzia jest ładnie nawilżona, ponieważ ja już go stosuję dość długo. Koryguje niedoskonałości, średnio ma krycie mniejsze od Garniera, nietłusta formuła, zgadzam się, widoczne wygładzenie. Moje pory dalej są widoczne, ale to może dlatego, że ja mam po <laughs> prostu takie duże pory i ciężko je przykryć. Wydaje mi się, że tutaj tylko by sobie jakaś baza wygładzająca z nimi poradziła. Uczucie świeżości to jest prawda, on nie jest lepki na twarzy, jego się... dobrze się czuję w nim na twarzy, nie czuję, że go mam na twarzy, co jest dla mnie bardzo ważne. Nałożyć cienką warstwę na skórę, w zależności od potrzeby skóry aplikuj z lub bez kremu nawilżającego. Ja zawsze stosuję jeszcze krem nawilżający z Dove, który Wam ostatnio pokazałam. On także jest SPF 15, także nakładam na siebie warstwy i jak zobaczycie, jak jestem bez makijażu, to bardzo mi się różni tutaj szyja od mojej buzi, dlatego że buzi po prostu nie opalam i stosuję dość wysokie filtry. I przez wakacje stosowałam filtr La Roche-Posay. Ale wracając do tego kremu BB, fajnie też się sprawuje, jeżeli chcecie uzyskać delikatnie lepsze krycie, to fajnie się spisuje, jak pomieszacie go także z Waszym podkładem. Naprawdę wtedy się świetnie spisuje i buzia wygląda bardzo zdrowo. Zresztą fotka jest na blogu bez przeróbki, także możecie zobaczyć, jak ta buzia wygląda w ciągu dnia. Ja mam cerę bardzo tłustą i on się zaczyna świecić po kilku godzinach, ale spokojnie możecie tutaj użyć albo bibułek namatujących, albo po prostu sobie ten BB krem przypudrować. Jak wspomniałam, ma mniejsze krycie niż ten nowy BB krem z Garniera, który jest typowo przeznaczony do cery tłustej i mieszanej i on ma za zadanie właśnie matować naszą skórę. Także to jest świetne. A ten jest taki bardziej nawilżający i nadaje tej skórze takiego blasku. Wydaje mi się, że będzie on idealny do cery suchej, ponieważ cera sucha, no tych waszych skórek po prostu nie będzie widać. Ja jestem zakochana w tych kremach, bardzo fajnie mi się ich stosuje, ale myślę, że dziewczyny właśnie z jakimiś problemami skórnymi mogą być niezadowolone po prostu, ponieważ no tego krycia dużego nie uzyskają. Widzicie, twarz inaczej wygląda niż po stosowaniu kremu BB z Garniera. Tamten jest matujący, ten jest taki bardzo nawilżający i Rozpromienia tą twarz. O, burza idzie. Moi drodzy, to chyba tyle. Recenzja jeszcze jest napisana na blogu, także jak czegoś zapomniałam powiedzieć, to odsyłam Was na bloga. On ma 30 ml. Jest bardzo wydajny, ja już go używam 2 tygodnie i tak jak mówię, można go mieszać z podkładem albo wspomóc się korektorem. W moim przypadku taki dobrym, kryjącym korektorem jest Lasting Perfections Collection 2000. Jak widzicie, świetnie sobie poradził. Ale ja miałam problem z tym korektorem, żeby kupić sobie odpowiedni dla mnie kolor. Jak widzicie, ten jest dość jasny. Kolor light jest dla mnie idealny. Jak widziałyście, on się świetnie tutaj stopił z moją szyją i z moją twarzą. Kolorów jest dostępnych 4, ale ja już tutaj w UK widziałam ich więcej, także myślę, że do Was w Polsce na rynek też one przyjdą. Też się pojawią za jakiś czas. No i to tyle, moi drodzy. Serdecznie Was pozdrawiam. I dajcie znać, czy już stosowałyście, który Wasz krem BB jest najlepszy i które miałyście już okazję stosować. Bardzo chętnie się dowiem. Zawsze czytam Wasze komentarze, nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć. Dużo informacji także znajdziecie na blogu, także też Was tam odsyłam i na Facebooku. Buziaczki, moi drodzy, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa! To co? No to nakładamy, co? Bardzo fajnie się ten BB krem spisuje zmieszany z podkładem. On ma o wiele słabsze krycie niż ten z Maybelline. On nie jest przeznaczony, to znaczy nie jest przeznaczony, jest przeznaczony do cery tłustej, ponieważ ma nietłustą formułę, ale powiedziałabym, że jest troszeczkę lepszy do cery normalnej lub suchej, ponieważ bardzo nawilża. No i bardziej się świeci, ponieważ tamten Garnier ma matować, przepraszam, a ten ma nadać takiego blasku skórze. Ale podoba mi się, że ma bardzo wysoki filtr. I w ogóle nie widać praktycznie, gdzie ja go mam nałożonego. On się po prostu świetnie stapia ze skórą. Dzisiaj zastosuję troszeczkę inny korektor. Tutaj mam korektor z firmy Collection 2000, ponieważ, no jak widzicie, krycie jest dość słabe. Skóra i tak jest po nim ładnie, powiem Wam szczerze, zmatowiona, ponieważ no jakby nie było, wspomogłam się tutaj korektorem, prawda? Ten korektor jest dość matujący. Nadaje takie matowe wykończenie.
Rozczeszę sobie brwi końcówką z kredki Master Shape i delikatnie przyciemnię. Praktycznie staram się tutaj dorysować, tak jak Wam mówiłam, że brakuje mi tutaj dosłownie 2 mm, żeby te moje brwi były delikatnie dłuższe tutaj z przodu. I zapuszczam. Stosuję olejek rycynowy teraz, żeby mi te włoski odrosły. Mam nadzieję, że odrosną. Dobrze, przyciemnię sobie twarz, chcę zrobić siebie taką bronze goddess i użyję do tego palety z firmy ELF. Ja już ją mam dość długo. Nie jest to najlepsza ich paleta, praktycznie używam tylko tych dwóch tutaj kolorów. Ona jest matowa, bez żadnych drobinek. A pędzelek to MAC 165. Zawsze jak sobie nabierzecie jakiegoś ciemnego pudru brązującego, to musicie nadmiar najlepiej o rękę potrzeć, żeby po prostu nam za dużo się nie nałożyło na naszą twarz. I zawsze lubię sobie ten bronzer jeszcze rozetrzeć takim dużym, puchatym pędzlem. Ten jest akurat z firmy Maestro. Dobrze, następnie róż. Postanowiłam, że róż mój będzie taki brzoskwiniowy. Ten mam taki róż z firmy NYC. Mam już go <laughs> naprawdę wieki, ale jest fajny, lubię go. Rzadko go używam w sumie. Tutaj mam akurat Maestro Modelage. Nakładam go na środek moich polików. Bardzo małą ilość. Tak ten róż wygląda. Fajny ma kolor, nazywa się Peach Glow. Dobrze, no i teraz baza. Oczywiście jaką macie. Wiem, że z Artdeco są fajne bazy, z Yoko jest fajna baza, z firmy Hean jest fajna baza. Ja mam z Gosha. Z tego co wiem, to ją wycofali i na rynek wpuścili jakieś nowe silikonowe bazy, których powiem Wam szczerze nie używałam, ale mają bardzo delikatną konsystencję i w sumie to są one wygładzające, szczególnie bazy pod oko, gdy już mamy zmarszczki. I jakoś mnie nie zaciekawił ten produkt i nie wiem, może kupię sobie następną Urban Decay, jak mi się ta baza skończy. Dobrze, następnie cień z firmy Bourjois. On ma numerek 08 Beige Rose. Mały pędzelek do nakładania cieni. Mały, w sumie to by mi się większy przydał. Dość twarde są te cienie z Bourjois, ale dają taki naprawdę bardzo ładny, naturalny wygląd.
Tak omiatam praktycznie całą powiekę tym cieniem. To będzie mój taki cień bazowy. Następnie znalazłam taki fajny cień o numerze 514 Color Stay On z firmy Hean. One się bardzo osypują, są bardzo pudrowe, ale mają piękny pigment. I nałożę je w kąciku zewnętrznym. Następnie 480 rozmiar 12 i rozmazuję sobie pięknie, zobaczcie. Zobaczcie, ten cień sobie dość tutaj mocno w kąciku pociągnę. Oczy będą takie bardziej seksowniejsze, troszeczkę groźne. Zawsze to tak wyglądam. Zawsze jak mam jakiś ciemny makijaż na sobie, to mi mówicie, że jestem zła albo jestem nie w humorze. A to czasami to jest właśnie po prostu makijaż. Sprawia, że wyglądacie groźniej. Następnie tutaj mam pigment cień sypki z Gosha. No ile się nie mylę, nazywa się Stone, Sunny Stone czy coś takiego. Ale jest to bardzo, bardzo ładny złoty cień. Bardzo ładnie się połyskujący i drobno zmielony. I ja go sobie nałożę tutaj w kącikach. I na sam środek. Teraz szarą kredką z firmy Bourjois. Bardzo, bardzo mięciutka. Nazywa się Smoky Effect. W takim kolorze szarym. Zrobię sobie kreskę na dolnej powiece i na górnej. Przy samej linii rzęs. Dobrze jest zawsze taką kreskę rozetrzeć. Ten pędzelek tutaj na końcu się świetnie do tego nadaje. I teraz mocno czarna kredka. Ja mam tutaj moją z firmy Bourjois, także Smoky Ultra Black na linię wodną.
Następnie biorę cień czarny. To jest paletka Au Naturel, mały pędzelek z firmy Hakuro H80. I przyciemniam sobie tutaj kącik zewnętrzny delikatnie, malutką ilość cienia, żeby nie było za czarno. I teraz jakiś gruby pędzelek, jasny cień. Najlepiej było, jakby był on taki cielisty i pod łuk brwiowy go. Wmieszam sobie dwa cienie z firmy Au Naturel, takie, już Wam pokazuję, tutaj te dwa cieliste. Jeden biały, jeden taki bardziej wpadający w żółć. I tutaj te cienie, żeby się ładnie przechodziły, trzeba troszeczkę delikatnie rozetrzeć. I teraz jakieś kolosalne rzęsy. W moim przypadku ja użyję maskary z firmy Maybelline, to jest The Colossal Volume Express Smoky Eyes, z taką dość dużą, dużą, dużą szczotą. Ale w porównaniu do Bourjois ona naprawdę ładnie rozczesuje rzęsy. Następnie usta. Obrysuję sobie usta, powiększę je przede wszystkim, górną wargę, <laughs> ponieważ jest bardzo cienka, wąska. Wypełniam także moje usta konturówką. I teraz na to szminka 340B z Lancome Rouge in Love, tak się nazywa. Zobaczcie, jaki ona ma przepiękny kolor. To jest nie... Zęba pomalowałam. To jest niesamowite, jaki ona ma piękny, koralowy kolor. Cudo po prostu, strasznie mi się podoba. I tak oto prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście wcale nie musicie nakładać na siebie koralowej szminki. Możecie ją zastąpić jakimś błyszczykiem, czy jakimiś właśnie usteczkami w kolorze ciała, taki bardziej nude, czy jakieś lekko różowe, czy po prostu zwykły, delikatny błyszczyk. Od Was to zależy. Ja Wam koniecznie chciałam pokazać tą szminkę, ponieważ strasznie ją lubię. I zdaję sobie sprawę, że makijaż jest mocny, ale wierzcie mi, że jak mam czasami wolne, to bardzo lubię zrobić sobie mocniejszy makijaż, dlatego że do pracy się tak mocno nie maluję. Także tęskni mi się po prostu za takimi makijażami czasami.
To tyle, moi drodzy. Zapraszam Was na mojego Facebooka, bloga oczywiście. W opisie znajdziecie wszystkie linki. Recenzja kremu BB z Maybelline już także jest gotowa na blogu, także serdecznie Was zapraszam. Buziaczki. Pa, pa!